Wszystkiego najlepszego i kolejnych stu wspaniałych lat rozwoju.
Jeszcze więcej startupów.
Życzymy miejsc dla rodzin z dziećmi. Pozdrawiamy.
Dobra, to co?
Dużo miłości.
Dużo miłości!
Życzę dalszego rozwoju dla całego województwa.
Najlepsze życzenia dla województwa łódzkiego, dużo rozwoju dla regionu, dużo szczęścia dla mieszkańców y, naszego województwa, żeby wszystkim żyło się lepiej.
Nasze województwo to jest nasz dom. Życzymy wszystkim, żeby byli wszyscy szczęśliwi jak my.
Pierwszego jednorożca z wyceną jednego miliarda dolarów.
sto lat województwu łódzkiemu, żeby każdy dzień w województwie łódzkim był tak słoneczny jak dzisiaj.
Wszystkiego najlepszego Łódzkie.
sto lat łódzkie.
Życzę naszym podróżnym z okazji stulecia naszego województwa wszystkiego dobrego.
Wszystkiego co najlepsze, przede wszystkim jak największego rozwoju, szczęścia.
sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj łódzkie żyje nam!
sto lat łódzkie.
dwieście lat łódzkie!
Wysokich lotów łódzkie!
Życzymy sukcesów w realizacji projektów.
Kocham łódzkie!